Chcesz się dowiedzieć, jak zminimalizować ataki w epilepsji, jak poprawić swój stan zdrowia i zaskoczyć tym niejednego swojego lekarza? A może chcesz poznać przepis, jak wyjść z choroby? Jeśli tak, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Ja nazywam się Iwona Sokołowska, jestem dietetykiem. Prowadzę również bloga w w w kropka projekt eat me kropka p l, na którym znajdziesz mnóstwo ciekawych artykułów, nie tylko o diecie w epilepsji, ale również o diecie dla kobiet ciężarnych, dla mam karmiących, o diecie niskowęglowodanowej, a także o fitoterapii i zielarstwie. Jestem także wykładowcą akademickim oraz mamą na pełen etat. Ale dziś chcę opowiedzieć Ci, jak pokonałam epilepsję i jak już ponad dziesięć lat nie biorę leków, nie mam napadów. I tak jest to możliwe. Posłuchaj więc, jak wyjść z epilepsji. Zapraszam na podcast. Na początku chcę się przyznać, że ten podcast jest dla mnie bardzo osobisty i trochę musiałam dojrzeć do tego, abym w końcu mogła go nagrać. Dlaczego? Dlatego, że widząc, jaki jest deficyt wiedzy o epilepsji, chcę zacząć promować tą wiedzę w naszym kraju i chcę zmienić właśnie postrzeganie pewnych rzeczy, myślę, które są właśnie spowodowane niewiedzą bądź brakiem dostępu do rzetelnych źródeł. Dlatego też stworzyłam projekt Epilepsja i rusza on właśnie we wrześniu. I podczas tego projektu będę promowała wywiady ze specjalistami, będę edukowała na temat diety w epilepsji, na temat życia epileptyka, a dziś, dziś właśnie chcę się podzielić tym, jak u mnie wyglądała choroba, z czym się zmagałam i co się musiało zadziać, żeby w końcu ona zniknęła z mojego życia i żebym ja w końcu wzięła sprawy w swoje ręce. Analizując swoje życie tak, no piętnaście lat wstecz, widzę, że moje ciało prawdopodobnie dawało mi znać już dużo wcześniej, że coś jest na rzeczy, że coś się dzieje ze mną niedobrego. Ja jednak tego nie zauważyłam, moi rodzice wtedy też tego nie widzieli. Jako mała dziewczynka miewałam ogromne, okropne koszmary nocne. Budziłam się w nocy, wszystkie meble, wszystkie przedmioty w pokoju były ogromne. Ja byłam przerażona, trzęsłam się cała. Zamykałam oczy, to mi się strasznie kręciło w głowie, nie mogłam spać, panikowałam. Światło musiało być zapalone w pokoju. To było straszne przeżycie. Ja pamiętam to do dziś. Jako nastolatka Miałam incydent, że nie można było mnie dobudzić. To też pamiętam. Rok później pojawił się mój pierwszy atak toniczno-kloniczny. Także składając nawet te dwie, trzy rzeczy do kupy, można zauważyć, że organizm już mówił: halo, zaopiekuj się mną, ze mną nie jest dobrze. Niestety, no, w latach dziewięćdziesiątych wiedza nie była taka ogromna, poszerzona o epilepsję, jak jest teraz, choć i tak jest bardzo mało informacji dla epileptyków, jak sobie z nią radzić, właśnie z tą epilepsją. No ale jak właśnie się pojawił ten mój pierwszy atak toniczno-kloniczny, wylądowałam w szpitalu. Miałam wtedy piętnaście lat, byłam w liceum, w pierwszej klasie liceum i wtedy właśnie em, był dość mocny ten atak na pierwszym śnie. Wylądowałam właśnie w szpitalu, dwa tygodnie siedziałam w tym szpitalu. No nie są zbyt miłe wspomnienia z tamtego okresu, ponieważ nie pojechałam na obóz harcerski, nie byłam na zakończeniu roku szkolnego, w szpitalu mnie moi koledzy, koleżanki odwiedzali, no nie było to zbyt przyjemne. I właśnie tak przeglądając i przygotowując się do tego podcastu, patrzyłam na swoje karty zapisu, ze, wypisu ze szpitala i okazało się, że w sumie miałam dwa takie incydenty, których nie można było nazwać atakiem typowym, ale które mogły być aurą, ponieważ nie można było mnie dobudzić. Jednego nie pamiętam. Nie wiem, co to był za incydent, nawet będę musiała się chyba dopytać mojej mamy. Diagnostyka była kierowana tylko i wyłącznie oczywiście w kierunku E E G. W różnych kombinacjach. W dzień, w nocy, po przespanej nocy, różnie badano mnie. I jeżeli chodzi o podsumowanie, farmakoterapię, no to dano mi standardowo depakinę. Wtedy dostałam siedemset miligramów na dobę. Z tego co pamiętam, to w karcie było napisane pięćset wieczorem, trzysta miligramów rano. Więc dwa razy dziennie musiałam zażywać depakinę. Pamiętam też, że mm, dwa razy w roku chodziłam na E E G. Mam nawet wypisy niektórych E E G. No i różnie bywało z tymi pomiarami. Ogólnie miałam zmiany patologicznie nasilone w okolicach skroniowych ze, ze zna-, za zaznaczoną tendencją do czynności właśnie napadowej, więc ogólnie bóle głowy miałam albo w potylicy, albo w skroniach. Do tej pory, słuchajcie, jak mnie boli głowa, boli mnie w skroniach. Zawsze pamiętam też, że czekałam na taki opis badania na wdechu. No i nie zawsze on był zadowalający. I tak bardzo, e, chciałam wrócić do norm-, do normalności. I tak bardzo, bardzo chciałam wyzdrowieć. I byłam zła na siebie, że choruję. Dlaczego? W sumie nie wiem. Na kogoś trzeba było być złym. No to byłam na siebie. Kiedy miewałam ataki?
Ataki miewałam właśnie podczas snu. A raczej no na pierwszym śnie, więc zdążyłam dopiero zasnąć, a już miałam atak. Oczywiście były to typowe ataki toniczno-kloniczne, gdzie miałam drgawki. Kończyło się to pogryzionym językiem, pogryzionymi policzkami od wewnątrz, zakrwawionymi poduszkami bądź piżamą. Zawsze jak się budziłam, nieprzytomna, sprawdzałam poduszkę, jeżeli była zakrwawiona, już wiedziałam, że mam atak, miałam atak. Po ataku bardzo majaczyłam, chodziłam w amoku, dużo rzeczy robiłam, o których nie miałam zielonego pojęcia i dopiero później moi rodzice mi mówili, że tak się działo. Spałam bardzo dużo. Organizm był wycieńczony i musiał odespać ten atak. Z takich jednych, jednego chyba najważniejszego ataku dla mnie, który zapadł mi w pamięci, to był atak, jak byłam sama w domu. Pamiętam to już oczywiście, jak doszłam do siebie, że wychodząc na balkon, zobaczyłam, że jest groch rozsypany po całym moim balkonie i później jak szłam wyrzucić śmieci, to zobaczyłam, że na klatce schodowej również jest rozsypany groch. Prawdopodobnie po ataku obudziłam się, weszłam do kuchni, wzięłam ten groch, wyszłam na balkon, wtedy mieszkałam na ósmym piętrze, słuchajcie. Rozsypałam na balkonie, wyszłam na klatkę schodową, rozsypałam na klatce schodowej ten groch i teraz jak to opowiadam, to może to się wydawać śmieszne, natomiast mogło się to skończyć tragicznie w skutkach, bo mogłam naprawdę wypaść przez ten balkon, spaść ze schodów, zrobić sobie krzywdę, ponieważ ja nieświadomie to wszystko robiłam. Albo na przykład kładłam się w nocy w skarpetkach, wróć, kładłam się bez skarpetek, a budziłam się w skarpetkach, więc no to też było dość dziwne. Ale to były już takie ostatnie ataki, których nie odczuwałam bardzo intensywnie, które już nie były typowymi atakami toniczno-klonicznymi, nie miałam pogryzionych um, ust, natomiast budziłam się trochę oszołomiona i właśnie bardzo często było to, że się budziłam w skarpetkach. To już było na wychodzeniu z choroby wtedy. Te były, te ataki były już lżejsze. No i w sumie tak sobie mijał czas, brałam leki, okropnie przytyłam. Ja ważyłam prawie sto kilo. To było apogeum mojej wagi, to było coś strasznego. A jako nastolatka chciałam wyglądać naprawdę fajnie. No i co? No i wyglądałam jak taka bańka wstańka. Na początku ogólnie nie docierało do mnie, że jestem chora i że muszę brać leki. No i starałam się oczywiście żyć jak inni moi rówieśnicy. Całkiem normalnie. Niestety bardzo często kończyło się to atakami. Zdarzało się też, że, że nie brałam leków po kryjomu przed moimi rodzicami. No i oczywiście ataki wtedy miałam dużo częściej niż jakbym brała leki. A kiedy jeszcze miałam ataki? Po imprezach całonocnych bądź po alkoholu, w wyniku wielkich, nieoczekiwanych emocji, a jako nastolatka miałam ich naprawdę dużo.
I później na studiach również. Na przykład po oglądaniu telewizji w nocy po ciemku. Teraz szczerze powiedziawszy, nikt nie uraczy mnie telewizją po ciemku. Ogólnie ja nie mam telewizora w domu. No i jeszcze takim, pamiętam, punktem zapalnym do moich ataków były stresujące sytuacje, stresujące dni, jakieś klasówki, jakieś egzaminy. Zaraz na pierwszym śnie zaczynałam mieć drgawki, no i kończyło się to typowym takim atakiem toniczno-klonicznym. Myślę, że osoby, które chorują na padaczkę, wiedzą, o czym mówię i mogą się ze mną połączyć w bólu. Ale jeszcze takim ważnym elementem, jaki niesie ze sobą choroba epileptyczna, no to są skutki uboczne, bo niestety ataki dzieją się w mózgu, więc ten mózg jest niszczony przez te wyładowania. Jakie efekty uboczne u mnie się pojawiły? Przede wszystkim otyłość, okropna otyłość. Przez to niestety, ale miałam ogromne problemy z dowartościowaniem się, problemy emocjonalne, zaburzenia odżywiania, słuchajcie. I tak naprawdę skutki tych zaburzeń odczuwam do dziś i pracuję do dziś nad nimi. Także ta otyłość spowodowana chorobą i braniem leków wywołała ogromny zamęt w mojej głowie, w moim organizmie. No i takim też bardzo wielkim efektem ubocznym u mnie był problem z pamięcią. Szczerze powiedziawszy, to ja nie mam wspomnień. Nie mam wspomnień z okresu dziecięcego, nie mam wspomnień z okresu wczesnoszkolnego, z podstawówki, z liceum. Jak przez mgłę pamiętam swoje studia. Ja jestem pozbawiona wspomnień, słuchajcie. I gdyby nie moje zdjęcia, to ja bym bardzo dużo rzeczy nie pamiętała. Myślę, że nadal nie pamiętam, a zdjęcia jakoś tam starają mi się utrwalić te chwile. Do tej pory robię dużo zdjęć, bo kto wie, jak ten mój mózg będzie pracował w przyszłości. Mam też słabą pamięć, jeżeli chodzi na przykład o zapamiętywanie książek. I u mnie czytanie książek kończy się tak, że muszę mieć pełno karteczek indeksujących, żeby zaznaczyć sobie to, co jest dla mnie ważne. A zazwyczaj jest dla mnie ważne trzy czwarte książki, bo jak już czytam książki, to czytam je w sto procent zaangażowania i biorę takie pozycje, które są dla mnie bardzo interesujące, więc książki są zawalone kartkami indeksującymi. Robię sobie również spis tej książki, żeby wiedzieć, o czym ona jest i żeby tak właśnie ćwiczyć swoją głowę. A czytanie książki dla mnie jest świetnym treningiem na pamięć. No i tak w sumie brałam sobie te leki, chorowałam sobie na padaczkę, byłam otyła, miałam problemy z pamięcią, trochę się stawiałam tej chorobie, jednak ona mnie rozkładała na łopatki, aż w końcu pogodziłam się z nią.
Dogadałam się, dobra, wygrałaś, niech ci będzie. No i poddałam się trochę, bo zrozumiałam, że taki już jest mój los, muszę brać leki, muszę być gruba i przynajmniej nie będę miała ataków. Dziś oczywiście tak sobie myślę, że to było strasznie błędne myślenie i moje rozumowanie. No ale wtedy nie miałam takiej wiedzy, jaką mam teraz i wtedy naprawdę byłam postawiona pod ścianą. Na szczęście naprzeciwko miałam drzwi, które się otworzyły bardzo szybko. I co było tymi drzwiami? To był taki punkt zwrotny, słuchajcie, jak w takich, nie wiem, filmach science fiction, że się otwierają takie wrota i tam takie światło wychodzi. Tak sobie teraz to wizualizuję. Takim punktem zwrotnym, słuchajcie, stało się to, że moja mama zaproponowała mi: słuchaj córko, ty może zrobisz prawo jazdy. A ja mówię, mamo, no jak ja mam zrobić prawo jazdy, jak ja mam padaczkę? No co ty, na głowę upadłaś? Tak sobie pomyślałam. No ale później tak zaczęłam drążyć temat, podpytywać się ludzi. Dowiedziałam się od mojej koleżanki, że jej ojciec też miał padaczkę, ale zaleczył ją i już od wielu, wielu lat nie bierze leków i normalnie funkcjonuje bez ataków. No to ja szybko, nie zastanawiając się za długo, umówiłam się do swojego neurologa i zapytałam się pana doktora, czy ja mogłabym zrobić prawo jazdy. No i pan doktor tak usiadł i powiedział, no w sumie mogłaby pani. Ale ja muszę mieć pewność, że pani będzie zdrowa, nie będzie pani miała ataków i nie będzie pani brała leków. No to ja, ciągnąc temat, oczywiście pociągnęłam pana doktora za język. On powiedział, że okej, możemy spróbować. No i pierwszym takim punktem do zrobienia prawa jazdy było to, aby w trakcie roku przy braniu dawki leków, jaką brałam, nie mieć ataków. No dobra, no to się zaczęło. Zaczęłam diety różnego rodzaju, oczywiście yy, z różnym skutkiem. Popsułam sobie trochę nerki, bo w Dukana weszłam i trzy miesiące na Dukanie siedziałam, wtedy schudłam naprawdę fajnie. Wtedy właśnie też um, zrobiłam kurs na instruktora fitness, który stał się strzałem w dziesiątkę, słuchajcie. No i do tej pory jestem instruktorem fitness. Zaczęłam również kombinować z dietą ketogeniczną i no nie za bardzo sobie dopasowałam tą dietę. Źle się po niej czułam, miałam gorzko w ustach, ogólnie było słabo, więc poszłam bardziej w dietę niskowęglowodanową. No i to też było z różnym skutkiem, natomiast no ta waga, którą zrzuciłam powiedzmy w Dukanie, to ona tak się wahała. Było tak pięć w jedną stronę, pięć w drugą, ale nadal ta nadwaga była. Była. Już nie była otyła, otyłość, ale nadwaga, bo no bycie instruktorem mnie trochę zobowiązywało. Zaczęłam też um, dużo ćwiczyć i sport stał się dla mnie takim mega motorem napędowym do tego, żeby wyzdrowieć. Więc trochę to też poszło w złym kierunku, bo uzależniłam się od tego sportu, co było troszeczkę e, słabym rozwiązaniem. Tak teraz patrzę sobie z perspektywy czasu, natomiast Nabawiłam się przez to sporo kontuzji i troszeczkę moja, moja psychika na tym ucierpiała. Dziś natomiast mogę powiedzieć, że nie warto to było zrobić, ale jestem mądrzejsza o to doświadczenie i um, mam nadzieję, że inni nie będą powielać moich błędów. Ale sport jak najbardziej bardzo, bardzo przyczynił się do tego, że zmniejszyła się u mnie napadowość. Zaczęłam się wysypiać, bo jak oczywiście wszyscy lekarze dookoła mi trąbili, łącznie z moim bratem i moimi rodzicami, wysypiaj się, wysypiaj się, ty musisz chodzić spać, no to zaczęłam spać. I nagle zobaczyłam, że to wszystko działa. I to było mega fajne, że minął rok, a ja nie miałam napadów. To było naprawdę cudowne uczucie, jak poszłam do mojego neurologa i mówię, no dobra, to lecimy dalej z tym koksem. Punkt numer dwa, co trzeba zrobić? Odstawiamy leki. No oczywiście lekarz mnie trochę postawił na ziemię i powiedział, hola, hola koleżanko, no dobra, nie miałaś ataków przez rok, te twoje E E G są takie trochę średnio na jeża, no dobrze, ale możemy spróbować. No i zaczęłam powoli odstawiać leki. Pozytywnie myślałam na maksa. Wkręciłam się w bycie instruktorem. Byłam przeszczęśliwa wtedy, to był naprawdę fajny czas. Mimo że trochę życie osobiste w pewnym momencie legło w gruzach, na szczęście moje zdrowie jakoś za bardzo nie ucierpiało na tym. I odstawiłam te leki, no i lekarz powiedział, no dobra, no to kolejny etap już taki ostatni. Musisz rok czasu wytrzymać bez leków i bez napadów. I tutaj mogę się przyznać bez bicia, to był najtrudniejszy rok w moim życiu. Nie wiem, jak ja tego dokonałam, ale się udało i jestem do tej pory mega dumna ze siebie samej. Oczywiście, że miałam jakieś takie małe załamki i myślałam, że zacznę normalnie żyć jak inni, ale tak z tyłu głowy już te nawyki, które przez te dwa lata sobie wcześniej wpoiłam, mówiły mi: Iwona, ale tak nie powinnaś robić, bo to się skończy atakiem. I moim celem, takim ogromnym celem było zrobienie tych prawo jazdy, tego prawo jazdy, bo to chyba się tak odmienia. I bardzo tego chciałam, bardzo tego pragnęłam i chyba pragnienie tego było tak ogromne, że dzięki temu nie robiłam wielu em, niepotrzebnych błędów. Wysypiałam się, moja dieta zaczęła nabierać fajnych kształtów. Poszłam, słuchajcie, na studia z dietetyki i wtedy się tam mi naprawdę oczy otworzyły i wtedy zaczęłam bardziej stosować po ludzku tą dietę ketogenną. Wtedy też po konsultacjach z moimi wykładowcami zmieniłam troszeczkę nastawienie do tej choroby, do diety, ogólnie do stylu życia. I to naprawdę fajnie się zaczęło układać i w pewnym momencie było takie załamanie, słuchajcie, przyznam się, że prawdopodobnie miałam chyba dwa ataki. Mogę przypuszczać, że to były ataki, ponieważ rano wstałam troszkę oszołomiona, jakbym była na kacu, natomiast nie miałam żadnego pogryzienia w buzi, nie miałam pokrwawionej poduszki, więc nie był to atak toniczno-kloniczny. Żadnego dziwnego ułożenia mebli też nie było w domu, w skarpetkach też się nie obudziłam. Natomiast dość dziwnie się czułam i powiedziałam sobie tak wewnętrznie, że jeżeli jeszcze raz się coś takiego powtórzy, no to wrócę ze spuszczoną głową do mojego lekarza neurologa i mu powiem: panie doktorze, trochę chyba poległam, co z tym fantem robimy? Na szczęście tak się nie zadziało i na szczęście nie miałam drugiego takiego incydentu. Badania później się poprawiły. Minusem moim takim, i przyznaję się tutaj na forum, było to, że przestałam się kontrolować, jeżeli chodzi o E E G. I z ręką na sercu, bo teraz trzymam rękę na sercu mówiąc to, przyrzekam, że do końca z roku pójdę na E E G, aby sprawdzić, jak się miewa mój mózg, bo nawet jestem bardzo ciekawa, czy nadal mam takie zmiany, ostre fale, które mogą spowodować u mnie atak, czy nie. I jeśli słucha mnie ktoś, kto cierpi na epilepsję, to naprawdę mam kilka takich cennych wskazówek i cennych rad odnośnie zmiany swoich nawyków żywieniowych i odnośnie zmiany swojego życia. Warto odstawić węglowodany. Stopniowo oczywiście, powoli, bez spiny, wszystko na luzie z czasem zejdzie, ale zacząć od cukru, zacząć od słodyczy, od pszenicy i to wszystko stopniowo zmniejszać i zmniejszać, aż w końcu dojdzie się do minimum i te węglowodany właśnie zastąpić dobrymi tłuszczami. Wprowadzić większą ilość świeżych warzyw i kiszonek, wprowadzić również odpowiednią suplementację, bo ona jest naprawdę ważna. Witamina B, kompleks witaminy B, witamina D, to są naprawdę podstawowe witaminy, których nie powinno zabraknąć w organizmie. Kontrolować swój stan zdrowia i zobaczycie, że organizm zacznie czuć się lepiej. I jeśli dodasz do tej diety odpowiednią ilość snu, redukcję stresu, sport i zadbasz o swoje pozytywne myśli, to kurczę, no śmiem twierdzić, że czeka cię sukces. Naprawdę, sukces. I wiem o tym, że jest to możliwe do zrealizowania. Trzeba tylko chcieć.
I trzeba przestawić myślenie. Może zmniejszy się napadowość, może zniknie, znikną aury, albo zniknie lekooporność i dzięki temu te ataki staną się słabsze, lżejsze, aż w końcu życzę każdemu, że wyzdrowieje tak jak ja. I naprawdę jest to bardzo, bardzo indywidualne, ponieważ każdy jest inny i wszystko zaczyna się w głowie. Ataki, padaczki przede wszystkim zaczynają się w głowie. Więc zachęcam, spróbujcie, zróbcie to dla siebie, dla swojego zdrowia, dla swojego otoczenia, dla rodziny i nie poddawajcie się. A jeżeli ktoś chce zrobić to pod okiem specjalisty, to zapraszam do kontaktu ze mną. Ja naprawdę z przyjemnością poprowadzę osoby w epilepsji. Wystarczy tylko umówić się ze mną na konsultację i podczas tej konsultacji wszystko się wyjaśni. Na taką konsultację można się umówić przez mój sklep internetowy. Wystarczy zakupić pojedynczą konsultację, można ze mną się skontaktować telefonicznie bądź mail, mail, mailowo. Naprawdę dowolność jest w kontakcie i zachęcam serdecznie osoby, które chcą spróbować zmienić swoje życie i poprawić swój stan zdrowia. A ja życzę dużo zdrowia, dużo pozytywnej energii, dużo wdzięczności, radości z życia i ogromnej ilości snu każdemu. I bardzo bym chciała, aby osoby z epilepsją uwierzyły w siebie, że się da lepiej żyć i zdrowiej żyć i naprawdę wystarczy trochę pogłębić temat choroby i temat swojego ciała. I z tym Was dzisiaj zostawiam. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. Zapraszam również do subskrypcji mojego newslettera. Możecie to zrobić na moim blogu, wchodząc na stronę w w w kropka projekt it me kropka p l. A dziś kończę i widzimy się w kolejnym podcaście. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do usłyszenia. Cześć!